Cześć kochani, witam Was dzisiaj w krótkim materiale. Kontynuujemy omawianie zagadnień na maturę ustną dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czeka nas dziś kolejne zagadnienie ze średniowiecza, więc bez przedłużania lecimy. Zagadnienie siedemnaste. Franciszkańska idea umiłowania natury. Omów zagadnienie na podstawie znanych Ci fragmentów Kwiatków świętego Franciszka z Asyżu. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Jak możemy zacząć? Powinniśmy powiedzieć, myślę, o tym, kim był święty Franciszek z Asyżu. Był nazywany także biedaczyną z Asyżu i był założycielem zakonu Franciszkanów. Był to człowiek, który słynął ze skromnego życia i niezwykłego w swoich czasach zamiłowania do natury. Przykładowe tezy. Franciszkańska idea umiłowania natury stanowiła sposób oddania hołdu Bogu i jego dziełom. Albo franciszkańska idea umiłowania natury polegała na szczególnym szacunku do przyrody. Na co zwrócić uwagę przy omawianiu lektury? Zauważ, że postawa Franciszka była nietypowa w średniowieczu. Duchowni ostatecznie byli ludźmi wykształconymi, często wpływowymi. Liczono się z ich zdaniem, często więc żyli dostatnio, a Franciszek wybrał życie w ubóstwie, cechowała go także miłość do przyrody. Niespotykany wówczas dla niej szacunek. Dlaczego Franciszek tak bardzo kochał naturę? Możemy powiedzieć, że uważał ją za dzieło Boga, szanując naturę, zatem oddawał hołd Stwórcy. Przywołaj utwór Franciszka, Pieśń słoneczną albo Pochwałę stworzeń. W tym utworze podmiot liryczny, który może być utożsamiany z samym Franciszkiem, zwraca się do Boga, wychwala Stwórcę, mówi o elementach natury, księżycu, gwiazdach, słońcu, ziemi, wietrze, ogniu, jako o swoich braciach i siostrach, co świadczy o jego ogromnym szacunku do natury. Przywołaj kilka scen z opowiadań, w których Franciszek wyraża swoją miłość do natury. Przykładem może być scena, w której Franciszek wygłaszał kazanie do ptaków, zwracał się do zwierząt jak do równych sobie, a one uważnie go słuchały. Podziwiał je i szanował, a nawet udzielił im błogosławieństwa. Franciszkowi zdarzało się także wygłaszać kazania do innych zwierząt, na przykład do wilków. Franciszek swoją postawą i zamiłowaniem do natury wyrażał także swój szacunek wobec Boga. Przykładowe konteksty. Pieśń dwudziesta piąta Hymn do Boga Jana Kochanowskiego. Podmiot tego utworu jest to podmiot zbiorowy, grupa modlących się do Boga ludzi, którzy dziękują Mu za stworzenie wspaniałego świata, na którym mogą żyć. Takie elementy przyrody jak pory roku, pewien rytm naszego świata jest czymś pięknym.
Ponieważ jest wytworem Boga, za który ludzie są mu niezmiernie wdzięczni. Z kolei w Panu Tadeuszu Adama Mickiewicza mamy do czynienia z idealizacją i personifikacją natury. Soplicowo jest miejscem idyllicznym, niemalże arkadyjskim, a z kolei tytułowy bohater, Tadeusz Soplica, ma szczególne zamiłowanie do litewskiej przyrody. Natura i przyjaźń pojawiają się także w Małym Księciu Antoine'a de Saint-Exupéry'ego. Mały książę kocha i szanuje róże, choć początkowo kwiat go irytuje. Zaprzyjaźnia się także z lisem. Mamy tam do czynienia z personifikacją przyrody. W zakończeniu możemy powiedzieć, że franciszkańska idea umiłowania natury inspiruje ludzi do dziś, zarówno w kontekście religijnym, jak i w kontekście społecznym. Ostatecznie Franciszek jest patronem ekologów.